Dziesięć najlepszych miejsc do odwiedzenia w Portugalii. Witamy w naszym przewodniku po dziesięciu najważniejszych miejscach, które warto odwiedzić w Portugalii. Ten piękny kraj oferuje doskonałe połączenie bogatej historii, zapierających dech w piersiach krajobrazów i żywej kultury. Odkryjmy najlepsze miejsca, jakie Portugalia ma do zaoferowania. Lizbona. Stolica Portugalii to tętniąca życiem metropolia z bogatą historią. Przejdź się wąskimi uliczkami Alfamy, najstarszej dzielnicy Lizbony, i przejedź się ikonicznymi żółtymi tramwajami. Nie przegap Zamku Świętego Jerzego, skąd rozciągają się panoramiczne widoki na miasto i rzekę Tag. Dzielnica Belém jest domem dla kilku obiektów wpisanych na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, w tym klasztoru Hieronimitów i wieży Belém. Porto. Znane z wina Porto, Porto to malownicze miasto z oszałamiającym nabrzeżem. Odkryj kolorowe domy dzielnicy Ribeira, przejdź przez most Dom Luís Pierwszego, aby podziwiać zapierające dech w piersiach widoki i odwiedź Livraria Lello, jedną z najpiękniejszych księgarni na świecie. Nie zapomnij zwiedzić piwnic z winem Porto w Vila Nova de Gaia. Sintra. To bajkowe miasteczko słynie z romantycznej architektury z dziewiętnastego wieku i bujnych lasów. Odwiedź kolorowy Pałac Pena usytuowany na wzgórzu i odkryj mistyczną Quinta da Regaleira z jej odwróconą wieżą i tajemniczymi tunelami. Zamek Maurów oferuje oszałamiające widoki na okoliczny krajobraz.
Madeira.
Ta oszałamiająca wyspa u wybrzeży Portugalii słynie z bujnych krajobrazów, dramatycznych klifów i unikalnych spacerów lewadami. Odwiedź urokliwą stolicę Funchal, wybierz się na przejażdżkę kolejką linową, aby podziwiać panoramiczne widoki i spróbuj słynnego wina Madera. Azory. Ten archipelag dziewięciu wulkanicznych wysp oferuje zapierające dech w piersiach piękno przyrody. Odkryj jeziora kraterowe São Miguel. Wybierz się na obserwację wielorybów u wybrzeży Faial i wędruj po oszałamiających szlakach Pico, gdzie znajduje się najwyższa góra Portugalii. Portugalia oferuje bogactwo doświadczeń dla każdego rodzaju podróżnika. Od historycznych miast po oszałamiające plaże i bujne krajobrazy. Każdy znajdzie tu coś dla siebie. Aby w pełni wykorzystać swoją wizytę, rozważ rezerwację wycieczek z przewodnikiem i wycieczek przez naszą firmę Excurzilla. Nasi doświadczeni przewodnicy pomogą Ci odkryć ukryte skarby i lokalne sekrety tego pięknego kraju.